Bym wlazło.
Ty, a tutaj teraz to powiedzenie ten. <laughs> Słuchaj, ale nie, nie.
Ja już wiem, co chcesz powiedzieć.
Ty regarów w zlewie, że nie macie nogi umyć, kurwa. Kurwa.
Nie no, fajna skrytka.
Haselhoff. Haselhoff.
Ej, weź nie gadaj.
Haselhoff.
Co jest, kurwa?
Kim jesteś?
Ja jestem
Hasselhoffem?
Pierdolę.
Przewracaj się do ściany, bo ja tu się będę kładł. I uważaj, bo wypierdolisz y, kontakt.
Ale co, od tyłu?
Odwróć się do ściany.
Ty jesteś, kurwa, ta ściana.
I co, od tyłu na stojaka?
Nie jesteś ściany, tylko odwróć się do ściany, bo ja tu się będę kładł teraz. Odwróć się, bo będę kładł się.
To są poważne rzeczy.
Słyszysz? Wojtek! Odwróć się do ściany.
Ściana jest.
Teraz z drugiej strony.
Odwróć się. O.
A nie jak masz koszulkę.
O. I Hasselhoffem.